Kiedy Mezo osiągnął sukces, stał się od razu celem ataków. Dziewczyno, jak wino, uderzasz do głowy, a nie le tak wiele do ciebie bym zrobił. Podryw to mój pomysł na wieczór, mój zapał, twój głup, nie, nie mogę tego przeczytać. No, no niewątpliwie ten numer, przecież to, to jest, bracie, mało... widziałem orła cień. Ale krytyka pochodziła przede wszystkim ze środowiska hip-hopowego, a konkretnie od tego typu Mesa. Kto anulował raperską karierę Mezo i jak do tego doszło? O tym w dzisiejszym odcinku. 1 lipca 1982 roku w Poznaniu na świat przyszedł Jacek Leszek Meyer. Dwie dekady później jego komercyjny sukces uczynił go pariasem w gatunku, który go zrodził, ale zanim do tego dojdziemy, musimy cofnąć się do początków muzycznej przygody. Wszystko zaczęło się w 1994 roku, kiedy 12-letni Meyer wpadł na muzykę Rand MC i zaczął zgłębiać świat hip-hopu. W tamtych czasach poznańska scena rapowa była surowym światem, kształtowanym przez twarde uliczne brzmienie, którego symbolem stał się Peja i jego slams-atak. To był uniwersum, w którym autentyczność mierzyło się ciężarem doświadczeń i bezkompromisowym przekazem. Pierwsze kroki Mejera w tej grze miały zupełnie inny klimat. Na przełomie 94-95 roku, razem z kumplami ze szkoły, skleił amatorską grupę Jurki. Ich jedynym śladem w historii był kawałek Rap Crazy Rap, nagrany na jakiś szkolny konkurs. Zespół rozpadł się w 1997 roku, nie zostawiając za sobą niczego trwałego. Po jurkach Meyer stworzył nowy skład, liner. To był jego pierwszy ruch w stronę czegoś poważniejszego. W 1998 roku zaczęli pracę nad materiałem, który rok później wylądował na kasecie demo zaczęli grać koncerty, zdobywając jakieś tam minimalne uznanie w lokalnym podziemnym kotle. W 2000 roku w studiu Macieja Kameja sierakowskiego powstał ich pierwszy nielegal, zatytułowany po prostu Mezo. Małoletnie wiórki, pierwszy rapowy epizod, wiórki, niezapomniane czasy, wiele wspólnych przejść, niektórym nie mówię nawet na ulicy... Materiał, choć wciąż amatorski, przykuł uwagę kilku ludzi z branży. Kluczem do jego wczesnej kariery okazały się jednak koneksje z gośćmi, którzy już mieli swoją pozycję na scenie. W 2000 roku, Meyer, już pod nowym pseudonimem, pojawił się gościnnie na drugim nielegalu Holics. Nazwij to sam, w numerze FAMA-2. Sam mówił, że chłopaki z ascetów odezwali się do niego chyba przez gadugadu -gadu, i zaprosili do współpracy. Rok później, w 2001 roku, nagrał swój drugi Nielegal Słowen. W domowym studiu Dominika Donia Grabowskiego. Mam dyspozycję, więc zajmuję pozycję, wykorzystując ambicje, likwiduję opozycję. Płytą zainteresowała się nawet niezależna Wrocławska wytwórnia Miasto, ale ostatecznie nic z tego nie wyszło. Kontraktu nie podpisano. To była jego pierwsza poważna zawodowa porażka, moment, który mógł skierować jego muzykę na zupełnie inne tory. Mimo to jego pozycja w lokalnym środowisku stawała się coraz mocniejsza. W tym samym roku dostał zaproszenie od samego Ryszarda Pej Andrzejewskiego, żeby dograć się do kawałka i moje miasto złą sławą owiane. Numer wylądował na albumie Slams Atak na Legalu, płycie, która zdefiniowała polski hip-hop na początku Nowego milenium. Meyer znalazł się tam obok najważniejszych graczy poznańskiego podziemia, co w tamtym czasie było najwyższą formą legitymizacji. Współpraca z takimi ludźmi jak Peja dała mu poczucie przynależności. Wprawdzie robił coś innego, ale był akceptowany przez poznańskich raperów, dlatego długo wydawało mu się, że skoro ma umiejętności, to niczego bać się nie musi. Ale to przekonanie miało zostać wkrótce brutalnie zweryfikowane. Równolegle do muzyki, Meyer budował życie, które nijak pasowało do stereotypowego człowieka ulicy. Zaczął studia politologiczne na uniwersytecie imienia Adama Mickiewicza, a w latach 2002-2005 prowadził audycję w radiokomercyjnym. Ambicji mu na pewno nie brakowało, ale w przyszłości te elementy jego biografii stały się amunicją dla jego krytyków, którzy zarzucali mu brak rodowodu ulicy. W 2002 roku miał wszystko, czego potrzebował, by stać się szanowanym raperem w poznańskim podziemiu. Wtedy jeszcze nie wiedział, że decyzja o podpisaniu kontraktu z UNC Records i nagranie tego jednego kawałka zniszczy tę pozycję na zawsze. 22 maja 2003 roku na rynek trafił album Mezokracja. To był dzień, w którym skończyła się jego kariera w podziemiu, a zaczęła się trwająca latami walka ze środowiskiem rapowym. Płyta, wydana przez wspomniane UMC, odniosła natychmiastowy komercyjny sukces. Wbiła się na 11 miejsce listy sprzedaży OLIS, a do grudnia sprzedała się w ponad 12 tysiącach egzemplarzy. Jak na tamte czasy, to było naprawdę sporo, jak dla albumu rapowego. Płyta zgarnęła nagrodę SK Music Awards za album roku i nominację do Fryderyka. Siłą napędową tego wszystkiego był singiel Aniele, nagrany z Liberem. Dziewczyno, jak wino uderzasz do głowy, Aniele, tak wiele dla Ciebie bym zrobił podryf. Teledysk, w którym gościnnie pojawiła się popularna aktorka, Katarzyna Bujakiewicz, trafił do masowej rotacji w radio i w telewizji, robiąc z Mezo postać rozpoznawalną w całym kraju. Ten sukces jednak odbił się muczkawką. Ortodoksyjne środowisko hip-hopowe zareagowało znacząco. Mezo został niemal z miejsca okrzyknięty zdrajcą oraz twórcą hip-hopolo. Pogardliwy termin opisujący komercyjną, niemal disco-polową odmianę rapu. Jego muzyka bez wulgaryzmów, poruszająca uniwersalne tematy, była postrzegana jako produkt stworzony dla mas, a nie autentyczny wyraz kultury. W internecie, oczywiście, mieszano go z błotem. Krytyka nie ograniczała się jednak do anonimowych hejterów, czołowi raperzy publicznie go potępili. Piotr, ten typ Mez Schmidt, zapowiedział, że sprawi mezo liryczne wpierdol. Dołączył do niego także numer raz. Początkowo chodziło jedynie o podobieństwo pseudonimów Mess i Mezo. Jednak szybko stało się jasne, że konflikt wcale nie dotyczył tylko nazwy. Otworzył szerszą batalię o to, czym w Polsce miał być rap i kto może go reprezentować. Ten typ Mes działał wtedy intensywnie z wytwórnią T1 teraz i z grupą 247. Był znany z tekstów mocno zakorzenionych w osobistych obserwacjach i lingwistycznych zagraniach, które wymagały od słuchacza czegoś więcej niż uszu. Jego twórczość była hermetyczna, adresowana raczej do wymagającej publiczności. Mezo w tym samym czasie wydawał płytę wyjście z bloków z producentem tabem. Na płycie znalazły się single: Nikt nie kocha Meza, nikt nie kocha Meza! Tego kocha meza. I nie ma nic. Nikt nie mówił, że będzie łatwo. Nikt nie mówił, że będzie A edycji także przebój ważny. Utwory stały się obecne w stacjach radiowych, co wzmocniło kontrast między nim a raperami z podziemia. Spór szybko przybrał formę publicznej wymiany zdań oraz dissów. Mez w swoich linijkach sugerował, że mezo jest wyłącznie produktem rynku. Badały słowa uderzające w mieszankę rapów i popowych refrenów, które kojarzono właśnie głównie z UMC. Jesteś w labelu, od jak zapomnieć? I do tej pory twój najlepszy numer jest o mnie. Pracuję z badą najlepszych, ty tak. ma światę ja w prawo, i masz ze mną bestyk dla dziewcząt, dla chłopców, dla starc, kierowców, dla Zoni, dla matyk, ale nie dla obsujących zrak. Kąt odpowiadał, przypominając, że dorastał w Poznaniu, nagrywał na nielegalach Acetocholix i że nie wszystko w jego karierze miało komercyjny. Wymiar. Nie mam rozdarzeń, która ksywa jest prawdziwa. Wiadomo, że ha, moja ryba chcesz napisać mnie na Underground? Za nic! Ja nic nie mam do podziemia, lecz to przeszłość za Ostatnio nie wyszło dzisiaj z jakąś Nunią, co nie? Pewnie nie chciała cioty z krzyczkiem, a Nunio Gomesz! Pisowanie nabrało jednak rozpędu i przeniknęło w rejony kultury masowej. Część najbardziej znaczących ciosów padła jednak w zupełnie innym miejscu w studio telewizyjnym. Kuba Wojewódzki w połowie pierwszej dekady lat 2000 uczynił z mezo wygodny obiekt swoich żartów. Było to tym bardziej dotkliwe, że jego programy śledziły setki tysięcy osób, a dzięki powtórkom i relacjom prasowym trafiły one dalej do szerszej publiczności, która dotąd nie mogła nawet znać rapowej dyskusji o hiphopolo. Wojewódzki w kolejnych sezonach swojego show używał Mezo jako przykładu artysty popowego, który według niego nie ma zupełnie nic wspólnego z prawdziwym rapem. Nazywał jego twórczość infantylną, sprowadzając ją głównie do prostych refrenów i chwytliwych melodyjek. Fraza hip-hopolo, krążąca już wcześniej w środowisku, dzięki jego programowi przedostała się do języka codziennego i do ludzi, którzy z hip-hopem nie mieli wiele wspólnego. Zaczęła funkcjonować jako obelga, używana wobec wszystkich artystów łączących rap z popem, ale to mezo jednak utrwalił się jako referencja. W tamtym momencie telewizja pełniła funkcję znacznie silniejszego medium niż portale branżowe czy fora hip-hopowe dlatego zasięg ataków był nieporównywalnie większy. Kto więc przyczynił się bardziej do negatywnego wizerunku Meza? To pytanie do własnej oceny. Kolejny album Eudaimonia z 16 października 2006 roku kontynuował tę formułę popowo stylu. Nagrany znowu z Stabem i Kasią Wilk dotarł do 17 miejsca i pokrył się złotem. Formujący go singiel Sacrum stał się jednym z największych hitów roku. Rok 2007 był szczytem jego komercyjnego sukcesu. Meza zdobył nagrodę Viva Comet dla Artysty Roku, dwie statuetki Eski Artysta Roku i Hit Roku za Sakrum i Super Jedynkę za Eudaimonia. Wydał także kompilację podsumowującą jego karierę. Był gwiazdą popu, non-stop w mediach i na listach przebojów. Jednocześnie dla środowiska, z którego wyszedł, przestał istnieć jako raper. Był królem komercyjnego królestwa, któremu odmawiano prawa do hip-hopowej korony, a konflikt z mesem, dotychczas toczony na dystans, wkrótce miał wejść w nową, znacznie bardziej osobistą i brutalną fazę. 17 kwietnia 2009. Tego samego dnia wydaje dwa oddzielne albumy. Pierwszy, Herezja, był skierowany do publiczności rapowej, zawierał kawałki jak haha faszyzm mi straszy, czytaj z ich twarzy, nienamiść, chciałbyś się ze mną rozkalić. Czy personalną gratą. To nie jest czas dla ludzi takich jak ja których bezpośrednio atakował i krytykował branżę. Drugi, Słowo Ma Moc, był kontynuacją jego popowej ścieżki z gośćmi ze świata mainstreamu, takimi jak Katarzyna Skrzynecka. Ale ta strategia okazała się komercyjnym rozczarowaniem. Słowo Ma Moc dotarło do 24 miejsca na Olisie, a herezję zaledwie do 30. To był wyraźny sygnał, że jego dotychczasowa publiczność zaczyna się kurczyć, a próba odzyskania wiarygodności w oczach hip-hopu, no nie ma sensu. W tym samym roku wieloletni konflikt z Mesem osiągnął swój fizyczny finał. Po pięciu latach od pierwszych słownych ataków, obaj spotkali się na imprezie w Warszawie. Według relacji Meza, próbował pokojowo przywitać się z Mesem, podając mu rękę. Mes odmówił i, jak twierdzi Mezo, porównał go do Adolf Hitlera. W odpowiedzi Meyer uderzył go w ryja. Konfrontacja przerodziła się w bójkę, którą Mezo opisał jako turlanie się w błocie nad Wisłą. Kryzys zawodowy zbiegł się z problemami w życiu osobistym. W 2011 roku Mezo rozwiódł się z pierwszą żoną, Sandrą Łupicką, z którą ma córkę Zuzannę. Odbiciem tego stanu był wydany w tym samym roku album Mezoteryka. Płyta dotarła zaledwie do 50. miejsca, co było najgorszym wynikiem w jego karierze. Główny singiel nosił tytuł Kryzys. Obliczu porażki na froncie muzycznym zwrócił się w stronę telewizji. W 2012 roku wziął udział w programie TVP2 Bitwa na głosy, gdzie zajął trzecie miejsce. Ten ruch pozwolił mu na nowo zaistnieć w masowej świadomości, tym razem jako osobowość telewizyjna. Był to początek świadomej zmiany wizerunku. W 2013 roku ożenił się po raz drugi z Weroniką Radzimowską. Rok później wydał album o symbolicznym tytule Krajobraz po bitwie. Płyta nie odniosła sukcesu. Po tych artystycznych porażkach i osobistych kryzysach Jacek Majer zaczął redefiniować swoją publiczną tożsamość. Muzyka przestała być jego głównym, tak naprawdę jedynym polem aktywności. Znalazł nową arenę, gdzie sukces był mierzalny, obiektywny i niezależny od opinii krytyków, czyli sport. Zaczął intensywnie trenować biegi długodystansowe, triatlon oraz tenis. Jego osiągnięcia stały się kluczowym elementem nowego wizerunku. Ukończył kilka maratonów, a ta pasja znalazła odzwierciedlenie w jego muzyce. Album z 2017 roku nosił tytuł Życiówka. I był w całości poświęcony tematyce sportowej oraz motywacyjnej. Jego życie również stało się bardziej publiczne. W 2019 roku urodziła mu się druga córka, Frida, a w 2022 roku syn, Fryderyk. W 2019 roku Meyer wydał się w spór polityczny. Komentując marsz niepodległości, Określił część jego uczestników mianem nacjonalistycznego bydła. Wypowiedź ta wywołała falę krytyki, tym razem ze strony środowisk prawicowych. W 2020 roku wydał album Credo poruszający tematykę duchową. Ukończył też studia podyplomowe z Psychologii Pozytywnej, co wpłynęło na motywacyjny charakter jego późniejszej twórczości. Kulminacją tego etapu był wydany 26 maja 2023 roku album Legacy, podsumowujący 20 lat kariery. Na znalazły się nowe wersje jego największych hitów, w tym Aniele. Jednocześnie w symbolicznym geście na płycie pojawił się także Afura. Szanowany amerykański raper z undergroundowej sceny Nowego Jorku. Ten ruch wyglądał trochę jak próba zdobycia legitymizacji, której odmawiano mu przez całą karierę. Co zabawne, dzisiaj ten typ mez zaczyna powoli przejmować rolę mezo sprzed lat. Ostatnio niemalże sabotuje swoją karierę serią dziwnych aktywności w sieci, ale to już temat na zupełnie inny odcinek. Niemniej szkoda, że panowie po latach się nie pogodzili i nie wydali wspólnie numeru o tytule na przykład ten typ mezo, ale wydaje mi się, że minimum jeden z nich no, nie ma takiego dystansu do siebie, żeby coś takiego zrobić. Dajcie znać o kim nagrywamy kolejny odcinek, a ja życzę wam dobrego tygodnia. Na razie, elo.